Siema widzowie, będzie łaźnia. Nie zapomniałem nawet. Kurwa! Dla jaja kochanego. Niech mu kurwa służą na tanku. No, i takich nie używałem, bo są P. Także dobra. E... Dobra, jedziemy z tropem. No, także ogólnie te skrzyneczki za walutę to jest taki scam. Nic z nich nie leci, nic z nich nie leci, kurwa. Aż szkoda strzępić ryja. Cztery postki już ogarnąłem. W kwestiory. Jeszcze dwie mi zostało nadrobić. Zobaczymy, może jakaś esencja poleci z tej skrzynki walonej. E... Kurwa, dominacja genetyczna to tak mocno chyba. Mhm. Dotyczki siadają fajnie. No, moje też teraz. <laughs> No, to jest niemożliwe, że on z takiej pozycji to nadrobił. To jest niemożliwe, jest teraz double. Proste. Dobra. O, tam się biją chłopaki. To będzie zaraz finał. Pewnie z jajojem, bo skok z wojownik. Dobra, to teraz daję mu łapki ze ślepką i podwójną obniżką uniku, to teraz będzie pierdol. <laughs> Dobra.
Aha, bo ja wyłączyłem muzykę. Nie, no to totalna kurwa lipa została odjebana. Czekaj, to chociaż na finał, żeby ta muzyczka była. Ja pierdolę, co ja najlepszego zrobiłem w ogóle? Nie, no jestem jakiś odklejony, naprawdę. Poczekaj, mikrofon w ogóle źle ustawiony. Nie mogę. Jaka fuszera. Znowu. Dobra, no przeowczyłem se turkę. No trudno, o już oślep siadł. Jeszcze P O. Ta, ja nie mam błoga P O dzisiaj. O przecież kurwa na ostatnią chwilę mi się przypomniało, że łaźnia jest. No to będzie wpierdol jak ta lala. No, to super. Bardzo mądrze, bardzo mądrze. Ja pierdolę. No przecież mus musiałem sobie dokończyć questy na postaci, co nie? I musiałem... No i P O, Boże. I tanc nie ma damage'a. E, no. Ja pieprzę. Co ja w ogóle odjebałem? Jeszcze bez P O. Jedno, że nie mam damage'a, a drugie, że dostaję kurwa za dużo damage'a z tego. No. Także ja jestem po R C? Czy jestem po R C? No chyba nie, bo się nie wyświetla. Czy jestem po R C? Chwila, on ma dubla, nie? O R E. No, no co to kurwa jest z tym P O zasranym? Dobra. Kurwi osiem. No! Kurwa! No! Mm. No nie jest dobrze. Nie, no to P O mu uratowało gierkę, ja w ogóle w niego damage'a nie miałem. Dobra, no także G G.